Cześć kochani, tu pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka. Ze mną jest pan Adam Hareńczyk z Stowarzyszenia Małopolski Bunt. Witam cię, Adamie.
Witam Cię, Bartku, witam Twoich słuchaczy wszystkich. Pozdrawiam oczywiście.
Tak, nagrywamy na kanał Otwarta Wieliczka. Dlaczego o tym mówię? Bo Wieliczka jest częścią spo- społeczności krakowskiej. Wiele osób tutaj się uczyło, studiowało, przyjeżdża do pracy na co dzień. A dzisiaj rozmo- dlaczego rozmawiam z Adamem? Bo Adam i jego ekipa wyzwolili ten pomnik Adama Mickiewicza z okupacji ukraińskiej. Może to brzmi troszeczkę dziwnie, co ja mówię, ale przez wiele miesięcy, w zasadzie dwa lata, tutaj ten pomnik był e, oflagowany flagami ukraińskimi. E, Dzisiaj, w tej pięknej aurze, w święto Konstytucji trzeciego maja, mamy pięknie ozdobiony pomnik flagami polskimi. To jest zasługa właśnie pana Adama. Nikt o tym nie mówi w mediach, bo to temat kontrowersyjny, ale Adam, tak ci chciałem po prostu pokrótce, żebyś powiedział, jak długo trwała ta walka, kiedy się zaczęła.
To ja, to, to ja może, to ja może trochę y, y, skonkretyzuję to. Otóż y, nasz pomnik od momentu wybuchu tej wojny na wschodzie, czyli od dwudziestego czwartego lutego dwudziestego drugiego, y, był okupowany przez Ukraińców. Przez pierwsze dziesięć miesięcy myśmy, solidaryzując się z, nazwijmy to, napadniętą Ukrainą, nie chciałbym tutaj absolutnie mówić, kto jest winny za wybuch wojny i tak dalej, tolerowaliśmy to w jakiś sposób, ale jak zobaczyliśmy, że to jest po prostu hucpa polityczna, że to jest dwa razy dziennie, po dwie godziny, codziennie, z nieszanowaniem naszych barw narodowych, śpiewaniem hymnu, jak na pikniku, w czapce na głowie.
I jeszcze, jeszcze tam było zbieranie kasy przy tym, nie, nie wiadome cele.
Tak, zbieranie, żebranie, zbieranie kasy. No to zaczęliśmy od stycznia dwudziestego trzeciego, tu można powiedzieć, monitorować tą kwestię i pisać pisma do urzędów, do prezydenta Majchrowskiego wtedy jeszcze. No spotkaliśmy się po prostu dosłownie z pełną abnegacją, że wszystko jest w porządku, wszystko jest legi artis, nikomu to nie przeszkadza i tak dalej, i tak dalej. No i zaczęliśmy protestować, bo uważamy, że miejsca tu jest dla wszystkich, ale nie, żeby okupować nasz pomnik w ten sposób. No i zaczęliśmy naszą walkę, <laughs> która skończyła się dopiero dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Po ponad, no walka po ponad dwóch latach.
Trzy lata dokładnie.
Po ponad dwóch latach. No a od dwóch miesięcy, bo jeszcze był taki chwilowy okres, kiedy urząd rejestrował tutaj zgromadzenia w odległości czterdziestu metrów, no to już było wyraźnie prowokujące. Zresztą to, jak mówię, piąta kolumna sponsorowana przez władze Ukrainy, nie wiadomo przez kogo, ale już po tych dwóch miesiącach pomnik jest odzyskany. Oczywiście to jest zwyci- zwycięstwo w bitwie, a nie w wojnie. Codziennie o dwunastej w nocy rejestrujemy zgromadzenia, żeby uniemożliwić tej piątej kolumnie organizowania tutaj zgromadzeń. No niestety tak wygląda walka. Tak wygląda walka o polskość. No jest to może kuriozalne, ale myślę, że gdyby więcej ludzi w Polsce stanęło na wysokości zadania i powiedziało, że się nie zgadza, to może by tak to nie wyglądało. Niestety rozzuchwalenie, no i oczywiście władze, które są w proukraińskim amoku, i, i tolerują tego typu zachowania.
Tak. Ja jestem Ci bardzo wdzięczny. Myślę, że wielu, wielu Polaków jest Ci wdzięcznych za tą pracę. Zwłaszcza, że po stronie ukraińskiej na Ukrainie nie zobaczycie biało-czerwonych flag. Prędzej spotkacie flagi czarno-czerwone, które są de facto antypolskie, to są flagi banderowskie, U P A, czyli organizacji, które mordowały, terroryzowały Polaków na, na Wołyniu, Małopolsce Wschodniej. Jeszcze raz, panie Adamie, dziękuję Tobie i Małopolskiemu Buntowi.
Dziękuję, ale na koniec chciałem, kochani, jeszcze was zaprosić.
Tak, no bo dzisiaj cały czas...
Zaprosić, kochani, na obchody rocznicy Wołynia jedenastego lipca.
A.
Wcześniej wystawa plenerowa organizowana przez Krakowski Społeczny Komitet Wołyń czterdzieści trzy. Tutaj pod pomnikiem Adama Mickiewicza przez cztery pięć dni. A później jedenastego lipca msza święta w katedrze na Wawelu i ma- czarny marsz ulicami miasta w hołdzie pomordowanym naszym e, obywatelom.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dzięki moim gościem był Adam Hareńczyk, prawdziwy polski patriota, nie z nazwy, tylko z czynu. Dzięki Ci, Adamie, jeszcze raz. Pozdrawiamy. Z, z pięknego Krakowa, serca Krakowa, byłej stolicy Polski, odbitej e, czynami tego człowieka.
Dzięki, Bartku. Wszystkiego dobrego.